Siemaneczko mordeczki. Witam was w pierwszym odcinku z Factorio. Y, Tamtą serię niestety musiałem skończyć, te trzy odcinki, no, bo usunąłem zapis, niechcący usunąłem zapis. Zaczynamy zupełnie nową serię na nowej mapce. Jakaś taka się wyrenderowała, tylko oczywiście się świat kolej, kolejowy świat. Yy, chyba jest za głośno. Ustawienia, dźwięk, głośność. Dobra. Powrót, potwierdź. Yy, kolejowy świat, tylko dałem sobie yy, poziom startowy trochę większy, żeby nas te dzia-, dziady od razu nie atakowały. Yy, no i co, zbierzemy sobie trochę kamyczków. Yy, postawimy, niech już się robi nam to, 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 wiecie co, żelazo, tylko musimy węgiel zdobyć, albo nawet drzewo, tu mamy blisko. Oho, noc się już robi. To ja sobie zbiorę trochę drzewa i się zobaczymy. Dobra, jestem z powrotem. Yy, I tak, damy sobie to. Gramy na tych samych modach dwóch, czyli jak się wiertnica nie przestanie działać, już wykopię wszystko, no to mamy x i możemy zebrać. No i ten mod. Czyli tak, no standardowe, można powiedzieć, mody. Tu nam kopie co? Kamień nam ma kopie, tak? Nie, węgiel. Tu też węgiel, czyli tego się nie da zniszczyć. To sobie możemy zniszczyć. No i celem na dziś jest zbudowanie yy, prądu. No bo to prąd to tu jest podstawa, no nie oszukujmy się. I może się uda zacząć budować przepalarkę yy, już automatyczną. Pod samo żelazo na razie, no bo żelazo to jest jednak najważniejsze. No głównie się opieramy na żelazie i na miedzi, ale jednak to z tego żelaza więcej schodzi, no i ważniejsze jest to żelazo, no. Zróbmy sobie trochę pieców, no i tak się przydadzą. Wiertnice mamy. Yy, węgiel. Na razie dwie. Jeden węgiel mamy, dobra, niech one sobie kopią. Tu następną, dajmy sobie jeszcze Trzy piece. Tu sobie damy ze dwa piece. Yy, to... Aha, możemy jedną wiertnicę postawić, dobra. A co ja tu dałem, całe drzewo? Aha, bo to nam rozdziela wszystko, jakie mamy, tylko... Dobra, to zrobimy tak. Drzewo. Pyk. Yy, tu możemy zebrać, ale to oczywiście niech nam pokazuje, co mamy tu, co nam się robi. Zbierzemy węgiel, zrobimy wiertnicę. Postawimy sobie ją przy miedzi. Przy miedzi sobie ją postawimy. Pasowałoby może... Aha, prądu i tak nie mamy. Żeby radar zrobić. Dziewięć płytek nam potrzebnych. Dobra, mamy następną. Tu już mamy węgiel, możemy dać węgiel. O, pięknie. Tu zbierzemy. Damy tutaj. Niech się już robi pomalutku. Yy. Pasuje nam zrobić jeszcze wiertnic górniczych trochę do tego węgla. Dwie, możemy dać je tutaj. W sumie. O. No i to jak wykopię, no i tak będzie przechodzić, przechodzić i się będzie zbierać. Potrzebujemy jeszcze dwie góry, dwie wiertnice. Jedno pod żelazo, drugie pod miedź, no i węgiel musimy zebrać. Mamy węgiel. O. Dobra. I jeszcze tak, jeszcze nam jest potrzebne jedno. I planuję robić odcinki piętnasto-dwudziestominutowe, tak żeby się fajnie oglądało. Kiedy będą wychodziły, nie mam pojęcia, bo to wszystko zależy od czasu mojego. Bo to jednak jest troszkę z tym zabawy, żeby to nagrać, żeby to yy, przerob-, o, obrobić wszystko. Jeszcze jedną wiertnicę potrzebujemy, żeby wyrenderować yy, filmik, wrzucić na YouTube'a. To się tak wydaje, ale schodzi z tym wszystkim. Dajmy tu połowę do kamienia. No i w sumie już taką podstawę małą mamy. I możemy sobie zrobić co? Na pewno musimy zrobić to to laboratorium. trzydzieści sześć płytek i piętnaście miedzianych. Dobra, miedzianych już mamy. No i mamy laboratorium zrobione. I teraz musimy zrobić prąd. Yy, zmienimy sobie kolor.
Dobra, czerwony. Prądy nam potrzebne. A gdzie mamy wodę w ogóle? Tu mamy wodę. Bo tak, pójdziemy sobie do góry tym naszym pasem głównym, pasami głównymi. Pompę. Zróbmy sobie na razie cztery. Te rurki. Do tego nam potrzebne co? Same te, czyli niepotrzebne nam są y, miedziane płytki. Dobra, co nam zrobiło się nam już to? Piecyki sobie możemy dać, nie tutaj, tutaj sobie damy piecyki. Na razie. I tak, pompę możemy wstawić do wody już. Tu sobie zrobimy tą całą naszą tymczasową elektrownię. O, gdzieś tutaj. Mam nadzieję, że nam nie wyjdzie tutaj. I tak, mamy bojlery zrobione. Czyli potrzebujemy cztery. Raz. Nie tu. Dwa. Trzy. Aha, tu nam już wyjdzie. Tu dwa, no i... A, trzeba wyżej jeszcze. Raz, dwa, trzy i cztery. No, na razie cztery, potem się to będzie rozbudowywać na większe. Możemy... Ale ja... Kurczaczki. Musimy zrobić tutaj. Musimy to poprzenosić. No, to musi być gdzieś tu. Czyli tu jedno, drugie, trzecie, czwarte. Yy, dobra, połączymy rurami. Ładnie, tu zrobimy tą rurę tak zwaną podziemną. I dobra, wodę w tym mamy. I teraz musimy zrobić tak. Yy, cztery podajniki. Troszkę taśmociągów, a węgiel mamy tutaj, dobra. O, nie mamy węgla. To zbierzemy, węgiel zbierzemy. Damy tutaj pięćdziesiąt, tu damy dwadzieścia pięć. Tu damy cały węgiel, jaki tylko mamy. Rozłożymy na te... A kurde. Rozłożymy na te piece. Weźmiemy to. I tak, musimy zrobić taśmociągi. Jedno to i dwa na razie, dobra. To damy tutaj. Nie, piece sobie damy tu. To mamy tu, to damy tutaj i jeszcze musimy zrobić słupów. Ileś troszkę. Tu, tu, tu i tu. I tu pójdą taśmociągi z węglem, żeby to automatycznie... O kurde. Automatycznie nam brało.
Te nam się zrobiły dwie. A supy nam się zrobiły? Zrobiły nam się supy. Supy dajemy tu. I tak. Tutaj sup. No przechodź. Aha, bo on teraz nie przejdzie tędy. Jakby to tak fajnie zrobić. A zróbmy tak, tu sup. Żeby tak nie robić tych supów nie wiadomo ile. Tu sup, tu sup i tu no już. Ale nie, w sumie jak damy tutaj przecież supy. O, pyk. I pyk, to nam złapie ładnie. Tu damy jeden, żeby się łączyło. No i następny będzie tu. I ten będzie tu. Oczywiście mam zamiar zrobić tą bazę, żeby była wydajna przede wszystkim. Yy, wydajna. No i żeby to jakoś wyglądało, miało to ręce i nogi, bo jak to będzie tak wszystko porozrzucane na mapie, no to bez sensu w sumie. Bo to... O kurde, nie dałem węgla, tylko wziąłem. Jedno będzie tu, drugie będzie... Jak to nie mamy drzewa? Co ja z tym drzewem zrobiłem? Aha, spaliłem je chyba całe. Zaraz zetniemy. Węgiel pozbierałem. A, tu mamy drzewo, widzicie. Dlatego nam nie chciało przyjąć tego. Dobra, zróbmy supy jeszcze. Supy się zawsze przydadzą. Czyli nie musimy drzewa ciąć. Yy, zróbmy pięć, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze jedno nam zostanie do zrobienia. I jeszcze jedno nam do zrobienia zostanie. I tak, kamień możemy wrzucić do skrzynki. Te pięćdziesiąt, co mi tu mieliśmy. Węgiel możemy tu sobie dać, bo nam braknie za chwilę. Dobra, jest jedno. No i niech się to robi, ładnie, pięknie się to zrobi. I sobie to rozmieścimy. I teraz jakby tu węgiel puścimy tędy i tędy pewnie. Albo tutaj. Zobaczymy jeszcze. Ale musimy sobie taśmociągi zrobić. O, zrobiło nam się. Pięknie, ślicznie.
Dobra, i tyle nam słupy przedłużymy, bo tu pójdą jeszcze po parę sztuk. Drzewo to wytniemy, bo nam przeszkadza. No i teraz tak. Czyli teoretycznie prąd byśmy mieli gotowy. Tylko musimy podprowadzić węgiel, a do tego nam są potrzebne taśmociągi. A żeby taśmociągi zrobić, musimy mieć płytki żelazne. A żeby mieć płytki żelazne, no to musimy, wiecie co zrobić. Zróbmy sobie tę duszka sobie postawimy. Zaznaczymy sobie już, jak to ma być. Dobra, niech to tak będzie. Tu mamy żelazo, to tak nie może iść. Czyli musimy zrobić tak. Ominiemy to żelazo ładnie. Kurde. Bo tu jak będą jeszcze, bo nie, chyba że nie zrobimy takich, nie robimy takich zawijasów. Tylko po prostu. Bo tak, tutaj nic nie mamy, tylko same drzewa. Czyli teoretycznie możemy zrobić tak, że tu jeszcze dodamy parę. Zróbmy jeden boiler. Stać nas? Nie stać nas na boiler. A to boiler nie kosztuje znowu dużo, tylko cztery T. Także możemy zrobić. I się szybko robi. I postawmy sobie tak z... Aha, tu już nie postawimy. A to jak zburzymy. O, postawimy boiler. To i to postawimy, tu postawimy, dobra. Czyli to byśmy mieli w takim razie. Nie mieli, nie będziemy mieli. Bo tak, tu, tu musi iść rura. Czyli boiler idzie tutaj, to idzie tu. I tu już nie postawimy. Czyli to musi iść tutaj. Chyba że odkryjemy ten. Odkryjemy... Wiecie co? Że można to zakryć, ale wątpię. Bo to jednak troszkę kamienia trzeba na to. A na razie nie mamy czasu, żeby się bawić w takie głupoty, bo musimy działać. Cały czas będziemy działać, działać, no bo trzeba doprowadzić tą naszą, yy, tą naszą, tą naszą bazę do jakiejś funkcjonalności, bo żeby to się robiło samo, a nie że my teraz będziemy wszystko w rękach wykonywać, no bo to jest bez sensu. To nie na tym gra polega.
Ale muszę wam powiedzieć, że jak zagrałem w nią pierwszy raz, to strasznie mnie wciągła. Mogłem grać i grać i grać w nią, bo jednak jest gra wymagająca i no nie nudzi się tak szybko, no. Szybko się nie nudzi, a no trzeba pomyśleć tutaj, żeby co zrobić, jak zrobić, żeby zrobić drugą rzecz i żeby to dobrze było, żeby jednak inne za dużo tych, żeby żeby... O, i znowu się powtórzyłem. No ale nie użyję innego słowa. Aby, o, aby się to nie powtórzyło. No, powtórzyło, teraz powtórzyło. Aby, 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 aby. Żeby to zadziałało, no. Co połączyć z czym, gdzie to dać, gdzie tamto doprowadzić, żeby mało miejsca zajęło, a żeby wyglądało i żeby spełniało swoją rolę, funkcję, jak kto woli. Bo tak to to wiecie. Bez sensu sobie głowę nawet zawracać. Zostało mi, e, no pięć węgla, napierdzieliło mi tak tego węgla. Dajmy sobie na razie tak. Nie mam, tego nie mam? Z płytków żelaznych? Zróbmy sobie dwie wiertnice na razie. Weźmy węgiel. Dobra, pociągniemy sobie to tu. Jedną damy tutaj. Tak, to jest prowizorka. Nie duszki. Dobra, jest to połączone. Dajemy węgiel. To... A dobra. Zróbmy już tak, żeby to jednak było gotowe. Bo potem będzie mi to mrugać i mnie denerwować. A tu zawsze można dołożyć przecież te dwie. sześćdziesiąt dwie płytki, tylko to nie jest dużo. A my będziemy kończyć za chwilę. No ale... O, idealnie dwie. Yy, plan na dzisiaj zrobiliśmy idealny. Idealnie. Prąd mamy, mamy. Węgiel leci. Le, jako tako, ale leci. Teraz dużo prądu nie będziemy zabierać, bo... Wiecie co? Bo... Jest w każdym tym. Nie w każdym. Tu jest w każdym, ale tu jest co drugie. O, musimy drzewo wyciąć.
Czemu, o co ja się zablokowałem? Drzewa się przydadzą, bo supy będziemy robić. W późniejszym etapie oczywiście te supy będą inne, większe, większe będą miały obszary w ogóle, ale to w późniejszym etapie. Dobra. No i co? Prąd mamy, wiertnice działają. Trzeba będzie robić przepala... przepalarki, tak, tylko ale to już w następnym odcinku. No, tu nam ładnie leci wszystko. Tu się zapełni pomalutku, chyba że zrobimy jeszcze dwie wiertnice i będziemy kończyć. O, proszę. No, rób się, rób się. No i pięknie. Już będzie lecieć szybciej. Dobra, moi kochani. Dziękuję za oglądnięcie. Jeśli się podobało, zostaw lajka w górę. Łapeczkę w górę, przepraszam. Bo bądź co bądź, ale to jednak motywuje do tego, że żeby nagrywać więcej, że wam się podoba, że chcecie oglądać. Skomentuj tak samo. A jeżeli chcesz być na bieżąco, no to kliknij dzwoneczek. Także jeszcze raz dzięki, że oglądałeś ten odcinek. Na razie.